Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na weekendową analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest piątek, szóstego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście przeprowadzimy analizę na interwale dziennym za pomocą klasycznej analizy technicznej, poziomów fal Elliotta oraz oczywiście poziomów Fibonacciego i teorii fal Elliotta. Co ostatnio wydarzyło się z naszym scenariuszem, co ostatnio wydarzyło się na rynkach Bitcoina? Już patrzymy na interwał dzienny. Mamy tutaj wczorajszą świeczkę spadkową, silną, wyraźną świeczkę spadkową zamykającą się poniżej poziomu sto sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset czterdzieści siedem. To jest poziom tego wsparcia technicznego, który tyle razy już był tutaj testowany i ani razu nie został zdecydowanie naruszony. Tak więc tutaj zamknięcie tej świeczki, ja zrobię może jeden mały zoomik, żeby było widać lepiej, ok. Zamknięcie tej świeczki na poziomie sto sześćdziesiąt trzy tysiące sto dwanaście jest już zamknięciem jak najbardziej pozytywnym, oddalającym nas od tutaj tego poziomu, czyli mamy tutaj do czynienia z wybiciem tego, tego poziomu, wyraźnym wybiciem tego poziomu przez stronę podażową. No ale zatrzymaliśmy się niewiele, niewiele niżej, zatrzymanie było na sto sześćdziesiąt tysięcy sto pięćdziesiąt, dołek świeczki, minimum, minimum wczorajsze. I jak widzicie, dolne ograniczenie kanału wzrostowego jak najbardziej nadal jest respektowane przez uczestników rynków. No i teraz oczywiście można powiedzieć, że ten rynek jest jak najbardziej techniczny. Czyli mamy tutaj do czynienia z poziomami, mamy tutaj do czynienia z ruchami takimi, które będą miały charakter techniczny, czyli rynek powinien rozpoznawać i reagować na linię wsparcia, linię zniesienia Fibonacciego, na formacje świecowe, formacje rynkowe. Tak więc tego rodzaju zależności powinny teraz być bardziej widoczne na rynku Bitcoina do złotówki, nie tylko na giełdzie Zonda, ale również na pozostałych rynkach, na, na Bitcoinie do dolara i, i tak dalej. Teraz spójrzmy, ile tutaj mamy już, już spadków, ile procentowo oczywiście mamy tutaj spadków. Włączymy sobie zakres cen i podejrzewam, że ten zakres cen będzie dosyć duży. Tu mamy spadki na poziomie dwudziestu dwóch procent, czterdzieści dwa, minus dwadzieścia dwa przecinek czterdzieści dwa, czyli teraz tak, ten ruch spadkowy jest tak zwanym ruchem overbalance, czyli mamy overbalance ceny, ponieważ to jest spadek najwyższy podczas trwania tej korekty i mamy czasu, oczywiście to jest też najdłuższy w czasie, czyli mamy overbalance czasu i ceny, czyli ten spadek nie jest częścią fali B, jest nowym ruchem, nowym cyklem, w naszym wypadku akurat spadkowym. Mamy to potwierdzenie, o czym no już wcześniej, wcześniej przypuszczaliśmy, że tego rodzaju ruch spadkowy będzie po prostu cyklem pięciofalowym fali C. Teraz mamy potwierdzenie od rynku, mamy overbalance, czyli coś tutaj nowego nam rynek wyrysowywuje.
Coś tutaj nowego nam rynek tworzy. Możemy sobie te wszystkie już tutaj wyliczenia nasze procentowe wykreślić z rynku. pięćdziesiąt procent również nam nie jest już do niczego potrzebne. Mamy tutaj wszystkie informacje, które potrzebujemy do tego, aby nasz scenariusz oczywiście nadal był respektowany. Czyli teraz co? Po naruszeniu tego poziomu wsparcia sto sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset czterdzieści siedem pozostał nam jeszcze oczywiście, bo pozostało nam jeszcze dolne ograniczenie kanału spadkowego, no i rozwinięcie się cały czas tej fali trzeciej dynamicznej. No, dzisiaj są payrollsy w Stanach, być może tutaj troszeczkę rynek się podczepi pod tego rodzaju dane. czternasta trzydzieści, przypominam, dane o zatrudnieniu pozarynkowym w Stanach Zjednoczonych, bardzo ciekawe dane oraz stopa bezrobocia. Trzy, rynek będzie tutaj Bitcoina na, na to reagował? Nie, rynek Bitcoina nie będzie reagował na dane z rynku amerykańskiego pracy, tylko na, na to, co robi Nasdaq i co robi S and P pięćset, <laughs> czyli S and P pięćset, czyli dwa z trzech najważniejszych indeksów rynkowych w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli one zaczną spadać, Bitcoin będzie spadał również, ponieważ będzie, jest skorelowany nie z danymi z amerykańskiego rynku pracy, tylko z danymi, które są generowane przez giełdę amerykańską i przez indeksy giełdowe, głównie przez indeksy giełdowe, albo Nasdaq, bo to jest rynek technologiczny, albo przez S and P pięćset. Także obserwujemy dzisiaj dodatkowo czternasta trzydzieści ruchy na przede wszystkim dolarze i ruchy na S and P pięćset i Nasdaqu. Jeżeli zaczną spadać tutaj indeksy, to te reakcje na, ten, na te dane no, bo mogą być różne, ponieważ praktycznie każdy inwestor giełdowy, każdy spekulant, każdy trader te dane zna i na te dane w jakiś tam sposób reaguje, traduje sobie te dane, po prostu rozgrywa je. Więc proszę je tutaj obserwować, jeżeli będziecie mieli chwilę czasu. Czego się możemy spodziewać? No cóż, re-, spodziewamy się spadków, dlatego że nas, nasz scenariusz wskazuje na to, że jeszcze spadki będą kontynuowane i jeszcze będzie ta trzecia fala. Więc nie jest nasz zaskoczeniem dla nas żadnym, że wczoraj mieliśmy takie mocne spadki. Wszystko zgodnie z planem, wszystko zgodnie ze scenariuszem. Czekamy na falę trzecią, na to, aż ona się oczywiście rozwinie. Następny poziom docelowy to sto czterdzieści dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt trzy oraz sto trzydzieści trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dwa, czyli dołek fali A. Czy one będą już wytestowane dzisiaj? Nie wiem. Czy w tym tygodniu? Nie wiem. Czy przez weekend? Nie wiem. Wszystko to rozpisze nam rynek. My tylko i wyłącznie możemy sobie rozpisać nasz, nasz scenariusz. Na razie jest prawidłowy, na razie jest tutaj respektowany przez rynek. My również go respektujemy, podążamy za naszym, za naszym scenariuszem, obserwujemy go już dziewięć tygodni, więc nie jest to, nie jest to krótkoterminowy scenariusz, już zaczyna przechodzić taki lekko średni termin. No i zobaczymy, ile czasu to zajmie, żeby zejść tą pięciofalową falą C do poziomu stu jedenastu, stu osiemnastu tysięcy trzystu osiemdziesięciu pięciu złotych. Jak widzicie, tutaj był dziesiąty, dziesiąty, jedenasty listopada, tu jest dwudziesty czwarty, to nam zajęło nieco ponad trzy miesiące, więc tutaj być może ta fala również będzie miała coś, coś, coś w przybliżeniu, przynajmniej jeżeli chodzi o czas trwania, będzie, będzie trwała w przybliżeniu równie długo, może dłużej.
Może troszeczkę dłużej. Zobaczymy, jeżeli będzie trwa, trwała tyle samo, będzie bardzo fajna symetria. Nie dość, że falowa A B C korekta wykonana, to jeszcze czasowa, prawda? Więc to będzie już bardzo silny taki wskaźnik techniczny, yy, mówiący o tym, że korekta nam się po prostu kończy. Pamiętajcie o tym na sam koniec dzisiejszego mojego wywodu, mojej, mojej dzisiejszej analizy. Jeżeli zrobimy dobrą, porządną korektę A B C spadkową na Bitcoinie do poziomów tutaj powiedzmy, no jak na razie są, są to oczywiście poziomy, które jedynie projektują nam cenę, tak? Przypuszczają nam tą cenę docelową dla fali C. Ten powiedzmy sto osiemnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt pięć albo bardziej ekstremalny sześćdziesiąt cztery tysiące dwieście trzynaście. Pamiętajcie, jeżeli, jeżeli ta korekta będzie wykonana równie y, mocno w cenie, co w czasie, czyli będzie odpowiednio rozłożona w czasie, będziemy mieli overbalance czasu i, i, i ceny, wtedy po zakończeniu tej korekty Bitcoin jest gotowy do wzrostów długoterminowych, kolejnych długoterminowych wzrostów znacznie powyżej dwustu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Te, po to liczymy tą korektę, żeby ten moment właśnie tutaj w jakiś tam sposób jeszcze się do niego zbliżyć, w jakiś tam sposób nie tyle przewidzieć, nie tyle go prognozować, co określić właśnie sposób trwania tej korekty w czasie i w cenie, aby mieć lekką taką, można powiedzieć, większe rozeznanie, większy, lepszy scenariusz, lekką może przewagę, no, czysto techniczną nad pozostałymi uczestnikami rynku, którzy oczywiście no, w sytuacji, kiedy cena spada, to, jest, to no, następuje panika i, i po prostu te ceny jeszcze szybują niżej, natomiast osoby, które czekają na koniec korekty, no to wiadomo, co w tym momencie one planują zrobić. Także czerwona strzałka nadal w mocy, czekamy na ponowienie spadków. Podejrzewam, że wybicie poniżej tego dolnego ograniczenia kanału przyspieszy nam te spadki. Poziomy docelowe na weekend mamy, poziomy ostateczne, znaczy ostateczne, takie krańcowe, ekstremalne dla fali C, dla fali piątej, fali C również tutaj mamy. Niedługo będzie oczywiście uzupełnienie, uszczegółowienie w zasadzie tych poziomów, kiedy nam się rozwinie fala trzecia, wtedy znacznie łatwiej będzie można sobie tutaj te projekty, projekcje końca fali, fali piątej sobie przedstawić. Także czekamy na to, co się wydarzy. Pamiętajcie, N F P dzisiaj o czternastej trzydzieści. No a z mojej strony to już wszystko. Życzę Wam dobrego, miłego weekendu. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w poniedziałek. Cześć, cześć.